Poznajcie Paulinę. Znajomi kojarzą ją z dobrze przemyślanymi rozwiązaniami. Zamiłowaniem do sportu, przyrody, najchętniej spędzałaby cały wolny czas na świeżym powietrzu. Lato to zdecydowanie jej ulubiona pora roku. Zawsze spędzała je w wyjątkowy sposób. Długotrwały działking w 1995 roku. Aktywny jezioring 2000. All Inclusive w Egipcie 2005. Parawaning nad Bałtykiem 2010. Leniwy leżaking 2015. Nie straszna jej żadna sytuacja, dlatego w tym roku wybiera się na Sun Balkon. Paulina postanowiła sprytnie zaadaptować swój balkon tak, aby przez chwilę poczuć się jak na wakacjach. Nie tylko balkon wymaga przygotowania. Obraz słonecznych dni nie zostaje jedynie na zdjęciach. Doskonale pamięta o nich również twoja skóra. Dlatego Paulina zawsze pamięta o odpowiedniej ochronie przeciwsłonecznej, a także obserwuje pojawiające się na skórze znamiona. Wszystko po to, aby beztrosko cieszyć się wolnym czasem na świeżym powietrzu. Aż 87% Polaków przyznaje, że opala się w czasie, kiedy słońce świeci najintensywniej. Twoja SkóraPamięta każdy jego promień. Ty też nie zapominaj o podstawowych zasadach profilaktyki czerniaka. Więcej informacji znajdziesz na stronie www.akademiaczerniaka.pl.